Biegniemy do kryształu. Ja tam cały czas łażę. Tam, gdzie go pierwszy raz ujrzałeś, no to cały czas mam w głowie kryształ, tylko gdzie to jest? Dobra, balonie, gdzie jesteś? Widzę cię. O co chodzi z tymi świniami? Gdzieś stąd chyba wylazłem. Skąd? Nie, dobra, bardziej tu skądś wylazłem. Wróg powinien być. Jest, dobra, znalazłem, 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 znalazłem. Tylko teraz sobie weź zrób itemy. Ej, hip hip, hurra, hip hip, hurra. Się więcej dzieje niż kiedy jest Piogemo. Dawaj. Dawaj mi to. Dawaj mi to. Co się tak przyspieszasz? Dupa cię swędzi. No lecisz tam. Zawsze sprawdzaj wszystko. Co? Może z większymi przerwami, bo tak naprawdę jestem już nie wiem. Dorking. Spadaj. Rozczytaj się. Weź coś z nim zrób w końcu. Bo do craftinga się nie da. Dobra, o co tam chodzi? Zawsze sprawdzaj w wszystko. Co? Ostatnio nie. Zawsze sprawdzaj w... Bum bum. A. Ale no ale bez kilofa to ja nigdzie nie ruszę. Ej, ruszamy. Znalazłem, przynajmniej wiem, gdzie jest tam to wejście. Jeśli o to chodzi. Cześć, balonik. Ja cię nie prze... Ej, a nawet? Zabijesz magneza, dawaj, dawaj. Aha. O, złoty kilof! Dwa złote kilofy! What the... Co? Ej, dobra, by było szybko. Czemu tu była dziura? Ej. Debilu, nie tu. Ja nie pamiętam wszystkich moich dziur.
To ty myślisz, że ja pamiętam wszystko? Może bliżej mnie stań jeszcze, wiesz? Czyli jak nie darłeś się, jak byłem w tamtej grze, może znowu mnie coś gryzie. Jak chłopowi na kolankę normalnie. Kolejny, kolejny się znalazł.
The word of life will pour down onto us all. Together, we will be still. Together,
Magnes to jest najłatwiejsza istota tutaj do pokonania, coś mi tak wychodzi.
together, welded by love and purest connection.
Coś mi tak troszkę wychodzi.
Be still.
Bo zawsze jak mogę cię bić, to... O, kilofy. Boże, znowu tu... Co? 5, 1, 8. 5, 1, dobra, wiesz co, ja sobie to zapisę. To dużo widzę teraz! Czemu? Dobra, już czaję czemu. 1, 8, 8, 4, 3, 7. Coś się nie pykło trochę z tymi liczbami. Czyli... Tu. I tam. Okej. <laughs> Nasrał mi kilofami. Może wystarczy. Ja zacząłem pluć kilofami. Pytam. Spadaj! Kolejny, kolejny, kolejny lezia. Nie, to tylko ten. Jezu. Jeszcze raz. 5, 1, 8. 5, 1, 8, 8. Czyli tutaj mam lecieć, no. A to ma być na powierzchni, czy w kopalni, czy gdzie? Kryształy, dobra, wszystko wiemy.
Ile to ma być? 4, 5, 3, 7. Dobra, jestem głupi w drugą stronę. Tak, szczaiłem. Ale trzeba, aby bezpiecznie lecieć. Dobrze lecę bezpiecznie, czym ty jesteś? Chociaż jeden niech mnie broni, no. Czemu ich tu jest aż tyle? Run. Dobra, żwirek znam.
Cause a manifestation of my being in the future. You will be asleep in bed. I will be there and watch over you. When you wake, you will not be able to move any part of you.
Kryształ. Kryształ był na minusie.
When your doctors eventually find you, they will not see me, but you will, and I'll see you too. Forever, I'll see you.
A co jeszcze długo chyba pokopię. Chyba nie? Ja tu byłem. Ej, dotarłem. Aaaa! Poddajemy wszystko. No i bierzemy. Potem sobie poukładam. Mam się fajczy. No powiem, że nie mam zbroi, to nawet się nie dziwię, to jest norma chyba przy mnie. Moja woda! Gruba. Ja mam jedzenie. A dajcie mi to jedzenie! Próba druga, wytrzymałość. 3 miesiące później. Czekaj, pierwsza to... Nie bym w ogóle widział, co ja w ogóle kopię. Teraz mówisz. Tak, tak, tak.
Ja myślałem, że ja z czym już chciałem puszczać. Drewnianym kilofem wykopałem to co? Żelaznym nie dam rady? Tu, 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 tu. Czekaj, wracamy. Wracamy, wracamy, czekaj, czekaj. Bez pochodni nigdzie nie idę. Tu, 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 tu. Czekaj. Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu. 6. 6. 6. Ale ty się działasz czy nie działa? 6 i co dalej będzie? No, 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 pewnie kolejna szóstka, albo nie wiem, twoja siódemka. I pam, para, pa, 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 3, 6, 3. Co ja mam to zebrać? Przynajmniej coś mi nie pykło z zebraniem. No właśnie zauważyłem, że coś mi idzie z tym zbieraniem. Ale latarka, działaj. No działaj ty jedna, ty. Ech. Dochodzimy. Dawaj. Latarko! 6, 3. 6, 3, 1, fajnie. Coś jeszcze będzie? Coś mi się wydaje, że to się wydłuża. 6, 3, 1. Na prawo go widzę. Nie wiem, kot nam pewnie podać na koniec.
Listen closely.
6, 3, 1, 4. Ja się tak zesrałem, że zdechłem.
You will hear the laughter of thousands as the sky opens up. Listen closely.
No, puszczaj to!
You will hear the trumpets playing happily ever.
Co ja mam ci tu napisać ten kod?
You will hear the laughter of thousands as the sky opens up.
6, 3, 1, 4?
Together, we will be You will hear the trumpets playing a feast fit for a king.
Byłeś czwórką?
Together, welded by love and purest connection.
Chyba czwórką byłeś. Aż się wrócę. No tam.
Be still. Be still.
Masz kod.
Together, a feast fit for a king. Together, welded by love and purest connection.
Nie wiem, dam ci aż tak. 6, 3, 1, 4.
Be still.
Masz.
No i co dalej? Halo? No to mi nie działa. Halo! No chłop mi zniknął i nie wiem, ja już mam. Nie wiem, co mam zrobić, halo. Człowiek mi zdechł. To długo spadam. O, kośniak nie. Powróciłem z itami. Trwało to tylko 20 minut. Hop. Hop. Pa, wracamy, wracamy normalnie. Co z tego, że ja cały czas walczę tylko o swoje itemy, a inne rzeczy to już są nic nie warte. Na przykład dom, wioska, dwa testy przede mną. Trzeciego się już boję, bo za każdym jest obsydian. O, nie zarobię, bo mnie nie stać. No nie pozwolicie mi nic zrobić. No ty jeszcze wiesz. Dobra, masz. Masz. Prysznic, atak. Atakuj go prysznic, dawaj. Atak. Dziękujemy. Widzisz, prysznic plus magnes równa się psychopata uległy. Czy jakoś tak. Wziął i mnie nasrał na mnie. Dobra, za próbę drugą. Wróg! Nawet, no nawet. Tylko żeby się ucieszyli. Proszę bardzo. Ja sobie od razu wodę wezmę. A ja mam pytanie, ile tych prób jest? I czy ten człowiek tu musi łazić? Kropka. Czy masz coś związanego z Grażynką? Ja za chwilę jakiś rytuał rozpocznę. Czy śmieć musiał mi łóżko zniszczyć? Czy ty jesteś odporny na tamtego barana, który właśnie mnie zamroził? Jak widzę, to chyba nie. Jak widzę, to nie jesteś odporny. Ewidentnie jesteś odporny.
Dosłownie widzę, gdzie leciałeś. <laughs> Chłopco będzie teraz całość niszczył. Nie, za dużo. Mam podejrzanego Boga nad sobą. Ale bomba! Dobra, jesteśmy, jesteśmy, gonimy go. Pa, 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 teraz pa, jakie nam fajne tutaj schodki zrobił. Znaczy schodki, mostek nam. Nie no. Normalny dzień dla Piokima, człowieku. Piokima wróci i zobaczy ze szkło zniszczone wszystko. No, rema. <laughs> Przecież tak było zawsze. I see you. I see you too. A tu znikło to? Znikło.